No dzień dobry, dzień dobry pani, no już piąteczek, proszę wstać, ogarnąć się, bo za chwileczkę medytacja, którą będziemy robić zawsze na początku dnia, więc zapraszam. Wolność, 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 wolność. O tym jest cały czas nasza medytacja dzisiaj i w przyszłości też będą pewnie takie medytacje, bo to jest jeden z ważniejszych tematów w ogóle w chrześcijaństwie i jeden z ważniejszych problemów, który się pojawia w tym wszystkim, to czy my tą wolność to możemy sobie brać tak jak chcemy, tylko możemy ją sobie tak wziąć po to, żeby potem ją od razu szybciutko oddać, bo tak, no tak się zdarza, że tak sobie można to wyobrazić i trochę to rozumiem. Tak po swojemu to trochę rozumiem, bo trochę też takie ciągotki we mnie są, ale wiem, że nie o to w tym wszystkim chodzi. Bóg podjął największe ryzyko, jakie mógł podjąć, dając człowiekowi wolność i jak widział, że to ryzyko jest realnym ryzykiem, to tej wolności nie wycofał. I jeśli Pan Bóg nas tak traktuje, to my tak naprawdę nie możemy siebie gorzej traktować. I mówię to z całą odpowiedzialnością za to, że jeśli jest tak, że dostajesz wolne serce od Boga, to możesz je wykorzystać w tą stronę, w którą chcesz. Nie tylko w taką, którą wydaje ci się, że powinieneś teraz ją oddać. To jest takie ryzyko, że mogę wybrać zło, tak. Mogę wybrać zło w życiu. Ale tak naprawdę nie ma wolności bez takiego doświadczenia tego, że mogę wybrać coś złego w życiu. Więc jeśli w was pojawiają się takie myśli, że jak ja bym był naprawdę wolny, to bym zrobił takie głupie rzeczy, to naprawdę mówię to z całą odpowiedzialnością, to te myśli trzeba podjąć. Bo jeśli ich nie podejmiesz i realnie nie zobaczysz, że ty naprawdę możesz pójść w lewo albo w prawo, do przodu, do tyłu, to ta wolność będzie tylko iluzją. I Bóg nigdy nie będzie sprzymierzeńcem twojej wolności i dobra, tylko cały czas będzie bardziej lub mniej lukrowanym, ale jednak więzieniem. Możesz wybrać rzeczy głupie i złe. Naprawdę masz do tego prawo. Czy tego chcesz? Rozeznaj w sercu. Bóg mówi, przestrzega przed tym, żeby tego nie wybierać, ale nie odbiera wolności. Zawsze możesz to zrobić. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, moi drodzy, że często jest tak, i to w medytacji dzisiaj chciałbym podjąć, że jak łapiemy tą wolność, to wtedy jest takie pytanie, w którą stronę tą wolność chcę zaangażować. Jeden z takich ciekawych autorów, Fromm, pisał o tym, że w książce Ucieczka od wolności, że człowiek albo swoją wolność zaangażuje w coś dobrego, albo ta wolność przeciwko niemu, znaczy dobrego w takim znaczeniu kreatywnie zacznie ją obracać, albo ta wolność stanie się jakimś jego takim bardzo trudną rzeczą do uniesienia. Dlatego bardzo chciałem was zaprosić do czegoś takiego, żebyście zobaczyli, że mogę wybrać zło i dobro, ale bardziej pójść w taką stronę jakby Jak ja tą swoją wolność chciałbym kreatywnie wykorzystać na rzecz innych osób. To uwolnione serce, o którym mamy od tygodnia medytację. Jak ja bym swoją <laughs> finezją i fantazją podzielił się ze światem wolnością, którą mam. Bo ty masz coś takiego, coś bardzo głębokiego, coś, na co czeka świat. Jak byś się z tym podzielił? Jak byś to pomnożył? Jak byś to rozdał? Jak byś z tego coś dobrego zrobił? Naprawdę możesz wybierać wszystko, a Bóg ci błogosławi w dobrym. Moi drodzy, dzięki za dzisiaj. Zapraszam was na medytację. Do usłyszenia jutro. Bye.